Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Meldujemy się w kolejnym odcinku naszego programu Zdrowie w Pigułce. Jesteśmy już tutaj tradycyjnie w Cafe Portowa. No i cóż, i z nami jest dzisiaj Michał. Michała Państwo już znacie, bo jakiś czas temu, no już tak dłuższy czas temu rozmawialiśmy. Wtedy byliśmy na sali, na macie. No a dziś jesteśmy w kawiarni, kulturalnie porozmawiamy o tym, co Michał ostatnio osiągnął i jakie ma plany na niedaleką przyszłość.
No tak, już ponad rok temu w sumie z Michałem spotkaliśmy się właśnie, tak jak wspomniałaś, w klubie Berserkers. Dobrze mówię?
Tak jest.
Berserkers Team Kołobrzeg. I tam właśnie omawialiśmy twoją wtedy wygraną walkę na gali Armia Fight Night. Przypomnisz, jak ta walka się zakończyła?
Walka zakończyła się duszeniem zza pleców po 22 sekundach.
No i właśnie, ponad rok minął i co przez ten okres się działo, powiedz mi. Powiedz nam.
Zdobyłem tytuł Mistrza Polski ADCC 15 kwietnia. Później walczyliśmy we wrześniu na Mistrzostwach Europy ADCC. Udało się zająć drugie miejsce. I miesiąc temu na Pucharze Polski No-Gi w debiucie purpurowych pasów udało się zdobyć złoty medal w kategorii do 97,5 kg.
Całkiem ładnie przez taki czas.
No tak, przez taki czas sporo, sporo osiągnięć w sumie, czyli nie spocząłeś na laurach, dalej robiłeś swoje, można powiedzieć.
Tak jest, pomimo wzlotów i upadków cały czas staram się trzymać formę i no jeździć przede wszystkim na zawody, bić się, cały czas tą głowę przecierać i trenować.
Mhm.
No teraz trzeba zapytać, co dalej chyba.
No właśnie.
Następny przystanek za bodajże 2 tygodnie Mistrzostwa Polski w kimonach. Jadę to zrobić dla trenera, gdyż kimona nie są moją mocną stroną. No i 2 tygodnie po gali, 25 listopada, 2 tygodnie po zawodach, 25 listopada biję się na gali z mocno bijącym ponoć Łukaszem Nowickim, który się bił w Gromdzie. Także będzie to fajny sprawdzian. No i zobaczymy, co będzie w zasięgu ręki, jeżeli z nim wygram.
Gdzie ta gala?
W Wągrowcu.
Wspomniałeś, że właśnie twój rywal na tej gali mocno się bije, ale teraz jeszcze właśnie z tym rywalem chyba też jakieś przejścia były, w sensie, że nie akurat z tym, ale ogólnie z osobą, która była szykowana dla ciebie pod tą galę.
Tak. Miałem się bić z Już nie pamiętam jaką, z Dylanem za pierwszym razem. 2 miesiące przed miał kontuzję. Myślę, że bardzo bym chciał się z nim spotkać, gdyż jest bardzo wymagającym rywalem, ma 9 walk zawodowych. Jako debiutant wygrana z taką osobą byłaby dla mnie bardzo, bardzo wysokim osiągnięciem. Myślę, że największym dotychczas i na pewno będę prowokował sytuację, żeby z nim dowalczyć jeszcze, jeżeli wygram z Łukaszem Nowickim. Mam tam jeszcze paru rywali na oku, którzy mieli się ze mną bić na tej gali, więc na pewno będę naciskał, jeżeli wygram, na jakąś fajną walkę.
Michał prowadzi taki kalendarzyk, chce tego, tego i wykreśla tylko.
Dobrze, a teraz wróćmy do rywala, który już jest zakontraktowany, tak, dla ciebie. Mówiłeś, że właśnie mocno się bije. Walczył na gali Gromda. Pewnie większość osób, która nas ogląda, nie kojarzy, co to jest gala Gromda. Czy mógłbyś właśnie coś o niej opowiedzieć? Bo mi się wydaje, że wiem, dlaczego właśnie ta Gromda jest taka, po której można stwierdzić, że zawodnik mocno się bije.
No, Gromda jest to bardzo brutalna formuła, gdyż są to walki na gołe pięści w boksie. No i naprawdę, żeby się tam bić, to trzeba mieć twardą głowę, twardy charakter i przede wszystkim psychę. Dostać z gołej pięści w twarz jest to nie lada wyczyn, żeby to wytrzymać i żeby się bić dalej. Rozcięcia i tego typu uderzenia. Myślę, że walka w MMA w rękawicach jest o parę razy lżejsza, jeśli chodzi o ciosy i uszkodzenia ciała, niż walka na Gromdzie.
No, samo to, żeby podjąć właśnie takie wyzwanie i stoczyć taką walkę, no to tak jak mówisz, trzeba mieć mocną psychikę.
Mhm, tak jest. Trzeba mieć bardzo mocną psychikę i bardzo mocną wytrzymałość na ciosy.
No także można stwierdzić, że ten chyba zawodnik no nie boi się, no niczego może nie, ale no duży próg bólu pewnie ma.
Tak, nie boi się bić i wyjść na wymianę. Z tego, co zdążyłem zauważyć, stoi i się bije. No więc potańczymy.
Mhm. Na ile rund jest zakontraktowana walka?
3 razy 5.
3 razy 5?
Będzie pierwsza to walka zawodowa z mojej strony. Mam nadzieję, że nie ostatnia i będzie wygrana w dobrym stylu.
Mhm. A jeżeli chodzi właśnie teraz o konkretne te przygotowania pod tą walkę, jaka to jest kategoria wagowa?
93 kilo. Nie moja kategoria, ale jeszcze parę walk może w niej stoczę. Docelowo będzie 84 kilo, ale jeszcze jestem za leniwy, żeby to zrobić.
<laughs> Tak,
Ale przynajmniej się przyznaje do tego.
to przypomnijmy teraz widzom, ile aktualnie ważysz?
No, jakieś 103 kilo.
Aktualnie 103 kilo?
Tak, rano się ważyłem.
Ojej.
102,3.
To niedobrze. To trochę do
No dobrze.
Będzie reprymenda.
Będzie dobrze.
zbicia będzie.
Damy radę.
Muszę z twoim dietetykiem porozmawiać. A jeśli chodzi jeszcze o twoje przygotowania właśnie do poprzednich walk, tak, i do kolejnych, które masz teraz stoczyć. No i też wspomniałeś, że właśnie teraz w kimonach będziesz się bił dla trenera, tak? Kto cię przygotowuje aktualnie?
Aktualnie do wszystkich moich wyzwań sportowych, gal czy zawodów szykuje mnie trener Mariusz Dobrzycki. Jest to mój, powiedzmy, no jakby drugi ojciec, który dzięki niemu wróciłem w sumie do tego sportu, bo miałem 3 lata przerwy i nie dawałem sobie już żadnych szans na powrót.
ani tym bardziej na wygrywanie na takim poziomie. Myślę, że wygrać w purpurach czy po przerwie trzyletniej w niebieskich pasach jest to wyczyn z chłopakami, którzy cały czas trenują. Jest to mój trener też nie tylko jakby od sportów walki, nie tylko fizyczny, ale i mentalny. Dzięki niemu naprawdę no i to była jedyna osoba, która nigdy we mnie nie zwątpiła. Ci jak już znajomi, rodzice, no może rodzice niekoniecznie, ale ci moi znajomi, ci ludzie z otoczenia, już każdy na mnie kładł krzyżyk, to on zawsze mówił, że dam radę, że wierzy we mnie, że to zrobię, no i zawsze to robiłem dzięki niemu. Zawsze on daje mi tą wiarę w treningi, we wszystko, co robię. Także naprawdę tutaj dla niego wielkie brawa i no nigdy o nim nie zapomnę, ani nie zmienię klubu. Będę jeździł po innych klubach, ale zawsze będę do niego wracał, co by się nie działo. Mariusz Dobrzycki na zawsze w moim serduszku.
Czyli klub Berserkers Team Kołobrzeg właśnie cały czas przygotowuje ciebie i tutaj przygotowujesz się do kolejnych walk i starć.
Tak, trenuję tutaj w Kołobrzegu, w Berserkerach. Jest to cała filia jest to filia na całą Polskę. Mamy bardzo mocny klub, wróciła już powoli, wraca stara ekipa, co z nimi zaczynałem. Także wy zawsze nie zapominamy sobie wyrazić uczuć w walkach. Jest to bardzo fajna atmosfera na treningach, rodzinna. Także oby więcej takich klubów i atmosfer w innych.
A z tego, co widziałem właśnie ostatnio, jak gdyby oferta waszego klubu się trochę rozszerzyła, bo też wrócił albo doszedł, tak? Kolejny trener od kickboxingu.
Tak, doszedł do nas trener Szymon Pokora, którego pozdrawiam. Mega fajny gość, mega dobry trener. Wszystko u niego dopięte na ostatni, jakby, wszystko dopięte na guzik. Wszystko ma wypisane, robi to, co chce robić, nie robi nic, nie, żadnych improwizacji, żadnego a to zróbcie to, a to zróbcie tamto. Bardzo dobrze prowadzi treningi, mega w porządku i też daje taką wiarę w siebie, nie? Cały czas podkręca, nagrywa, mega, mega zaangażowanie i mega dobry człowiek.
Też korzystasz z jego rad?
Jasne, jasne, korzystam z jego rad, cały czas mnie piłuje, że ręce zostawiam wysoko, coś cały czas obserwuję. Myślę, że takich trenerów powinno być więcej, co przykładają wagę do zawodnika, bo jeżeli, nie oszukujmy się, chodzimy na treningi, ktoś nas traktuje jak jednego z wielu, no to nigdy nie będzie, nigdy człowiek się nie uwierzy, tak? A jeżeli ktoś chodzi po sali i indywidualnie do każdego podchodzi, no to jest to bardzo fajne i budujące.
No tak, bo jeżeli mówimy o starciach tutaj w MMA, tak, czyli tych mieszanych sztuk walki, czyli rozmawiamy właśnie o mieszanych sztukach walki, to tutaj ten przekrój zawodnika no, musi być taki pełny, tak? Czyli właśnie od stójki przez parter, właśnie kickboxing, tak? Tutaj wszystko jak gdyby musi być no, pomiksowane.
Tak, trzeba być bardzo wszechstronnym zawodnikiem, gdyż niestety w dzisiejszych czasach Większość zawodników MMA jest bardzo wszechstronnych, zaczynając od mocnej stójki, kończąc na mocnym parterze, a pomiędzy są też bardzo mocne zapasy. Myślę, że tutaj klucz stójka, zapasy i przede wszystkim parter, tak? Bo każdy ten parter olewa, każdy mówi, a mam dobry striking, a to tamto, a kończymy w parterze i jednak się okazuje, że nie mam wszystkiego dopięte na ostatni guzik i wychodzą dziury. Także trzeba trenować wszystko, no i się temu poświęcić, jeżeli chcemy się bić na wyższym poziomie, trzeba się temu poświęcić i ja coś o tym wiem.
No właśnie, a tak jak wspomniałeś, twoja walka jest zakontraktowana na 3 rundy po 5 minut. Dla niektórych wydawałoby się, że to nie jest dużo, tak, bo łącznie powiedzmy 15 minut z małymi przerwami. Natomiast myślę, że ktoś, kto nie spróbował tego, tak, gdy wyszedłby do takiej jednej rundy i miał przetrwać 5 minut i to nawet nie tylko jak gdyby dostając ciosy, tak, i gdzieś tam musząc się bronić, natomiast wystarczy, że miałby te 5 minut z workiem po prostu wytrzymać, to byłoby ciężko.
No myślę, że ja też się o tym przekonałem, że jednak te 15 minut, wchodząc na te 15 minut do klatki i z tą świadomością, że musisz, nie wiadomo jak skończysz, czy wygrasz szybko, czy będziesz musiał się przeboksować, przetarzać, poprzytulać te 15 minut, to jest to bardzo długi czas. Pierwsza runda czasami weryfikuje ten nacisk presji, stresu, wszystkiego. Myślę, że to jest bardzo dużo. Na samych zawodach, jak jeżdżę, walczę po 7 minut, czasami jest to ogrom, tak? Coś nie pójdzie w przygotowaniach, jakaś potyczka, no różne rzeczy w życiu się zdarzają, coś gdzieś się nie przetrenuje, jedzie się, no różnie czasami się jedzie nieprzygotowanym, tak? Po prostu, żeby pojechać i zawsze myślę, że to się weryfikuje szybko, tak? Ta presja, ludzie patrzący się na ciebie, twoja walka, to co masz w głowie, czasami wyjdzie bardzo szybko i te 7 minut to jest wieczność i nieraz głowa nie zapracuje, trzeba odklepać, czy jest to ciężki kawałek chleba.
Mhm. <laughs> Powiedz jeszcze właśnie, bo tym też się różnią walki zawodowe od tych amatorskich, jeszcze jest chyba półamatorska, tak? Semi-pro? Dobrze mówię? A właśnie tym czasem, na jaki jest zakontraktowana walka, tak? Te zawodowe między innymi.
Walka amatorska taka na zawodach w MMA trwa jedną rundę 4-minutową. Walka semi-pro na gali trwa 3 razy 3 rundy. To jest każda amatorska, nieważne w jakiej formule. A walka zawodowa w MMA trwa 3 razy 5 minut, no i albo 5 razy 5 minut, to już zależy na jaki dystans się zawodnicy umówią.
Mhm. Czyli to jest twoja pierwsza zawodowa walka, pierwsza na takim dystansie.
Tak jest, wychodzę na głęboką wodę, bić się 15 minut. Co będzie, zobaczymy za 3 tygodnie.
Mhm.
A jak właśnie twoja kondycja, jeżeli chodzi o te przygotowania pod właśnie taki dystans, tak? Jak to wygląda właśnie w przygotowaniach u was w klubie?
No myślę, że tutaj trener nad wszystkim trzyma kontrolę, robimy bardzo dużo zadaniówek, bardzo dużo takich kondycyjnych zabaw. No ostatnio na dzień dobry po chorobie trener zapraszam, mówi 20 minut sparingu z moim kolegą Natanem, którego również pozdrawiam. No było to 20 minut, jest to naprawdę długi dystans, ale dałem radę. No, także tutaj o przygotowanie kondycyjne z moim trenerem nie ma się co bać.
Wspomniałeś, że właśnie wraca, można powiedzieć, stara gwardia, z którą zaczynałeś te treningi. No i właśnie, czy masz przeciwników w klubie, z którymi właśnie możesz gdzieś tam to tempo utrzymać i którzy no gdzieś tam tą presję potrafią na tobie wywrzeć?
Jasne, jasne, jest dużo, dużo zawodników w klubie, zaczynając od zajęć jiu-jitsu, a kończąc na boksie, tak? Każdego, myślę, że z każdym jest co robić, nie ma jakiegoś dużego, nie ma dużej przepaści, jeśli chodzi o umiejętności, każdy jest, myślę, na równym poziomie i każdy się szanuje pod tym względem, żeby razem trenować, nie?
To tak jak wspomniałeś, 2 tygodnie, za 2 tygodnie mniej więcej tutaj te kimona, później około tygodnia, tak? Po tym wydarzeniu jest gala w Wągrowcu, na którą oczywiście szybko, na którą bardzo wszystkich zapraszamy do śledzenia.
To bardzo szybko.
Czy właśnie będzie można gdzieś obejrzeć na jakichś portalach, gdzieś tam społecznościowych, czy właśnie jakieś transmisje gdzieś będą? Wiesz może?
Z tego, co słyszałem, ma być to w jakiejś telewizji, w jakiej nie wiem, nie rozglądałem się w sumie za tym, gdzie to może być transmitowane. Podejrzewam, że jakiś live będzie na internecie, a jak nie, to ktoś z moich kibiców o to zadba, żeby ten live był. No.
Także zapraszamy na pewno do śledzenia. No i powiedz, czy jakieś plany, no bo to wszystko w obrębie tutaj listopada się wydarzy, tak? No i jakie plany dalej? Odpoczynek? Czy już jakieś celujesz mniej więcej wydarzenia, co może się dziać w przyszłości?
Myślę, że jeżeli wygram, no to już odpoczynków żadnych nie będzie. Już myślę, że do tej pory za dużo tych odpoczynków było, za mało bicia się na galach, jakieś tam zawsze te upadki po tych galach, jakieś problemy albo coś mnie przyduszało, teraz będę chciał to zniwelować. Jeżeli wygram na tej gali, to od razu biorę sobie następny cel, kierunkuję od razu nowy cel i będę się po niego wspinał.
Myślę, że już sporo dowiedzieliśmy się właśnie o planach najbliższych i tych długoterminowych, jeżeli chodzi właśnie o Michała. Bardzo kibicujemy Michałowi. Zapraszamy również do śledzenia kont społecznościowych Michała. Na pewno udostępnimy tu gdzieś na dole. A tak jak wspomniałeś, pewnie z kolejnej gali, jeżeli nie będzie oficjalnego live'a, to pewnie ktoś tak, to będzie nieoficjalny, ktoś z twoich kibiców pewnie gdzieś wrzuci właśnie na Facebooku bądź Instagramie, także też warto właśnie śledzić te twoje profile, żeby gdzieś tam zobaczyć, jak ta walka, bo jestem bardzo ciekaw, tak, po tym, co Było na Armia Fight Night.
<laughs> Nieoficjalne.
No jestem bardzo ciekaw, jak właśnie ta walka się potoczy, tym bardziej, że tak jak wspomniałeś, jest to twój debiut w zawodowej formule.
Na pewno Michała jeszcze później tutaj zaprosimy i przepytamy.
Tak, z medalem, tak?
Tak, no.
Poobijanego całego.
<laughs>
Okej. No i cóż, myślę, że powoli będziemy kończyć. A czy Michał chciałby może jeszcze coś powiedzieć na koniec?
Tak, chciałbym pozdrowić i uściskać wszystkich moich kibiców, ludzi, co są ze mną, pomagają. Dawidowi, jego żonie Sylwii, który bacznie jest kontrolerem mojego jedzenia i suplementów, jak i mentalnego nastawienia.
Pochwalę się, jak w końcu zrobisz tą wagę, to wtedy się pochwalę, że jestem twoim dietetykiem.
Tak, nie zawiodę was. Pozdrowić chciałbym na pewno mojego trenera, podziękować mu, Mariuszowi Ilinowi również, chłopakom z klubu wszystkim, nie będę wymieniał pojedynczo, bo zaraz ktoś mi powie, że kogoś nie wymieniłem. Tomka, Piotrka, że są przy mnie cały czas, no i każdego, kto mnie wspiera, ogląda i jest ze mną. Kocham was.
No i może jeszcze wspomnimy, że na co dzień Michała można spotkać w... No jak to ładnie się nazywa?
Tak, w TPM Custom Garage, to jest warsztat, który otworzyliśmy razem z Tomkiem i Piotrkiem w Gościnie, Spółdzielcza 2, zapraszamy wszystkich, kto by chciał mieć naprawiony samochód i fajnie, tak, po autograf zapraszamy.
Albo po autograf.
Myślę, że w niedalekiej przyszłości będą może zbierane i autografy. Pozdrawiam.
Także my dziękujemy za dzisiaj, dziękujemy Michałowi, dziękujemy Państwu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.